Witajcie, z tej strony Filippiński, dzisiaj sobie zagramy Baldi ma siłownię i zostaje, jeśli film się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Ile się zmieściłem? Dobra, macie napisane na dole, dobra. Słuchajcie, tak jak mówiłem, dzisiaj sobie zagramy w Baldi in Energy. Dobra, po prostu Baldi ma siłownię. Zaczynamy.
Oh, thanks for coming to my gym, player.
Ogólnie opowiem wam coś. Po pierwsze, jestem bardzo...
Hey, what are you doing? Give back my dumbbells.
W ogóle się nie zorientowałem tego, że ten... Zapomniałem... Jezu, dobra, Baldi po prostu nas goni, bo zabraliśmy hantel. Dobra, rozumiem. Ogólnie jestem bardzo zdenerwowany na tą grę, ponieważ... Znaczy w sensie na OBS-a, czyli na tym, co nagrywam. Bo próbowałem nagrać. Nagrałem już, kurna, miałem 6 tych hantli obsranych. I ten. Wywaliło mnie nagrywanie i się... Ojej. I nam mi wywaliło nagranie i miałem tylko 5 sekund nagrane, więc no. Dobra. Słuchajcie, ogólnie chciałem wam powiedzieć, zaraz tak szybko, zanim tego moda sobie przyjdziemy. W sensie nie wiem, czy przyjdziemy, bo nie umiem na razie znaleźć tych hantli, ale... I nie wiem, czemu idziemy tutaj w kółko, jak ja powinienem... Dobra, walić. Ogólnie to będą teraz rzadziej filmy, albo częściej, to zależy od mojej motywacji, ponieważ trochę się wypaliłem. Nie, że wypaliłem, tylko po prostu... Kurna, dzięki. Wiecie, każdy... Ja nic nie zrobiłem, dobra? Ale teraz mi się właśnie chce montować teraz. I dobra, wracamy do moda, żeby to nie było, że kurna, to jest jakaś pogawędka. I dobra. Mamy 6 hantli. Baldi nas zaczął gonić. W ogóle jeszcze chciałem powiedzieć, że ten Baldi w ogóle wygląda, że jakby on nie miał w ogóle pikseli, coś, co też jest bardzo dziwne. I od razu styl biegnięcia mi przypomina ten mod Baldi Goes Crazy, nie wiem, czy znacie. Ej, co jest? To jest nowe, ja tego nie widziałem. Mamy hantel. Yo. I ogólnie, cholera, nie chcę stąd wyjść, bo ja się boję, że tutaj jest... Tu chyba już nie ma żadnych... Ojej, dobra, w ogóle możecie teraz zauważyć, że tutaj Baldi w ogóle jest bez pikseli, no. W sensie może trochę ma te piksele. Nie aż tak widoczne, ale ma trochę. Coś czuję, że ten hantel mógł być w kiblu. Chyba tak jest, widzowie. A w sensie ja mogę biegać, bo to siłownia i moje. Okej. Ja w sensie nie wiem, po co tu jest dyrektor, bo... Chyba on nas może tylko złapać, jak wejdziemy do tego pokoju staff only. Bo... Jest! Jest hantel!
Wow, you got all the dumbbells?
Widzowie...
Get out my gym while you still can.
On biegnie jak... Co jest? Nie no, aż tak mocno to nie zawala, ale... Ej no, może damy radę, słuchajcie, ja w to wierzę, słuchajcie.
Dobra. Musimy chłopie, kurna, widzowie. Musimy dać radę. A więc tutaj mamy pierwszy exit. I mam nadzieję, że nie dednę w głupi sposób, proszę. Nie róbcie mi tego. Będzie zajebisty odcinek. Za pierwszym razem. To chyba przez to, że jestem sportowcem. <laughs> Dobra. Szukamy, mamy kolejny exit. Ja się boję, że on teraz tu będzie. Jest taka możliwość, widzowie. Jest taka możliwość, że on tu może być. Nie słyszymy go. Kurde, on mi może tu wyskoczyć. Nie, to jest zbyt ryzykowne, wiecie. I nie wiem teraz, gdzie iść dosłownie. Tu może on być za rogiem dosłownie, za każdym rogiem. Ej, tam jest! Proszę. Proszę. Co ty pierdzielisz? Jest jeszcze jeden exit? I czemu to jest tak ciemno? Cholercio. Ja się obsram zaraz, widzowie, przysięgam.
I have lost you.
Jeszcze strasznie teraz boję, że on mi gdzieś wyskoczy, będę musiał od nowa. No w sensie nie jest to jakiś trudny mod chyba. Bardzo mnie przerażają te dźwięki. Jestem zdziwiony, że ani razu nie zobaczyłem jeszcze Baldiego, naszego ukochanego nauczyciela. Dobra. Przynajmniej wiemy, gdzie jest. Tylko on jakiś taki szybki, to on mocno nie jest jakiś tak bardzo szybki.
Give me something brave.
Jest za cholerę, nie wiem, gdzie jest ten ostatni exit. I czemu mu ci jakieś mi to szumy? O nie, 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 cholercia. Wyrąbałem, no, prawie bym się wyrąbał, słuchajcie. Uratowałem sytuację. Nie wiem, co ja teraz mam zrobić. Ja pierdzielę.
Sweep, sweep, sweep!
No zajebiście. Zostaw mnie, pedofilu.
I have lost you. I don't like that.
On mi wyskoczy gdzieś zaraz, nie? Co ja to mam zrobić? Co ja mieć do jakiegoś pokoju? Jeszcze mi ten zarobię bisodę. Ten Baldi za chwilę mi gdzieś tu wyskoczy. To jest pewna, że on mi tutaj wyskoczy.
I znów jestem tu. O Boże. Jeszcze mi się teraz tu Baldi pojawi. Gdzie jest ostatni exit? Idziemy tu teraz. O, tu był. Przeszedliśmy to. Przeszedliśmy to, słuchajcie. Daliśmy radę. Dobra, słuchajcie, przeszedliśmy to, tego moda i teraz wypada to zmontować u mnie. Pewnie jak to widzicie, to już to jest dobrze. To jest dobrze, słuchajcie, za pierwszym razem przeszedłem moda. To jest serio sukces w moim wykonaniu. I dobra. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawić łapki w górę. Ja ogólnie lubię czytać komentarze. Wysyłajcie mi komentarze, tylko nie hetujcie, nie hetujcie, proszę. Dobra, suba muszę zostawić, bo lecimy po 1000. Bo ogólnie dużo subów mi przychodzi teraz, więc jest Sigma. Ale nie patrz na suby, ja patrzę, ja w sensie po prostu robię dla frajdy, nie? Może później się przekształci jakiś duży kanał, ale wątpię. Dobra. Żegnam się z wami. Spodziewajcie się może filmów niedługo. Może mi się zachce, bo teraz są wakacje. No, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.